Super czas, nie? Patrzcie. Strona mi się zatrzymała i nie mogę ani do przodu, ani do tyłu. No się zablokowała. Na tym momencie. Godzina, to jest taka relacja z tego trzęsienia ziemi w Turcji. Już ponad 20 tysięcy truposzy poszybowało do nieba. Pierwsza 45, no symbolika super, nie? No bo to jest oznaka pokoju, nie? Koniec wojny, 45 rok, no. Jednoznaczne wyjaśnienie. No i no to są właśnie czary mary. I teraz zobaczcie, tu podają, że epicentrum było według wstępnego raportu tureckiego Uniwersytetu Bogazici, Bogazici, też ciekawa nazwa, Bogaci, Boga, Bogaci, Zici, Z, Ici, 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 o to wszystko jest czary mary. Icia to jest krówka, żona, znaczy siostra mojej żony ma pseudo Icia. Gaz, Z, Ici, no widzicie, wszystko tu wychodzi. 40% budynków w mieście zostało zniszczonych. I tu jest nazwa, to epicentrum. No, pierwszy raz to widzę i tu jest chyba wszystko. Kara, Man, Mara, S. Przez jeszcze H, Kach, Ra, Rama, Raman, Ramadan. Czyli Kara, Man, Mara, czyli mężczyzna z Mara, Mara, Maras, Marasa, Miras. Mój brat urodzony 10, 10, nie? Czyli dwa razy dziesiątka. A mówiłem wam w sąsiedniej tu miejscowości Strzekęcin pod numerem 22 na 10, czyli 10 10 mieszka kobieta, no o ile żyje jeszcze, z nazwiskiem Pokój. A Miras, no to mir też pokój, nie? Czyli mamy wszystko, mówi o pokoju, nie? Podobno Ukraińcy wysłali też tam ratowników.
Jakieś niemowlę uratowali, matka zginęła, a ono się urodziło w trakcie tego. No weźcie, jaki koszmar. Będzie miało o czym wspominać. No już tu piszą, że to potężniejsze niż ostatnie takie potężne było w roku 1999, czyli 6500 budynków zawaliło się. A nie zliczono, ile została uszkodzona. No, cokolwiek by kurwa nie mówić, no dziwne to nie. Ja akurat wrzuciłem te filmiki moje takie wieńczące prawie dzieło i tam taki ostry dosyć byłem gościu, no właśnie, i te czary mary, że dosłownie godzinę, no praktycznie jak to się waliło, no to ja to wrzucałem te filmiki, no także <clears throat> Jezu, no przecież mówię wam, Fukushimę biorę na swoje bary, że tak powiem, bo dzień wcześniej, przed 11 marca 11 roku, zauważcie, 11, 3, 11. Umarł Jezus, niech żyje Jezus, nie? Na swoim blogu napisałem, to ile chcecie, Haiti razy 100, 1000? No i na drugi dzień wyrypało 1000 razy mocniejsze niż na Haiti. No i kraina wschodzącego słońca. No jak się nazywam? Świt. No i co? Nie pasuje wam? Czary mary. Czary mary. Tym bardziej, że jak już tu mówiłem o tym 12 lipca, dokładnie 12 lipca, roku wam nie powiem, bo już też bardzo wymowny, gdzieś bym musiał to odkopać, ale gdzie to teraz znaleźć? 12 lipca tam któregoś roku w Japonii w samo południe słońce pokryło się czerwienią. Było to tak szokujące, dziwne wydarzenie, że zanotowano to, odnotowano znaczy w księgach cesarskich. No, czyli musiało być coś ważnego. No, w końcu tam cesarz jeszcze do niedawna był uważany za równego Bogu. W ogóle się nie kontaktował ze światem, nikt nie miał do niego dostępu. No tak jak z Bogiem, nie? Nikt tam do niego nie ma dostępu, nie ma kontaktu. No i tak ten cesarz tam był traktowany, nie? Chyba do czasu drugiej wojny to było, tak? Jakoś tak chyba. No gdzieś tam kiedyś było. No więc mówię, wydarzenie 12 lipca, nie?
Spójrzcie na ich flagę narodową, to jest białe tło i czerwona kula, nie? Czyli to, kto wie, czy właśnie nie to wydarzenie zostało uwiecznione na tym, czyli coś bardzo, bardzo ważnego, nie? No i ta Fukushima właśnie jakby z polecenia mojego, nie? Czary mary, nie? Czary mary, no właśnie, czary mary. Tu mi się kojarzy właśnie, to trzeba jakoś połączyć z tym, pamiętacie ten filmik z 15 roku, kiedy mówiłem o meteorypaniu, zagrażaniu Ziemi meteorem, który dzień wcześniej, 31 października właśnie 15 roku, eksplodował właśnie, no, będąc praktycznie w zenicie nad no, powiedzmy szerokość, no to było gdzieś zenit nad chyba Okonkiem, czy jakoś tak. No ale zważywszy na wysokość, no to praktycznie zenit to był. No ale mijając powiedzmy tu w kierunku północ-południe, czyli południk, no to było akurat rozbłysk ten maksymalny na tym południku, który przecina moją wieś, czy chatę, czy stawek może lepiej. No wydarzenie było wtedy szeroko komentowane, widziane przez pół Europy, także no ważne, ważne. No i ja nagrałem na drugi dzień właśnie 1 listopada ten filmik, no i tam zakończyłem go mówiąc o tych siedmiu, czyli sześciu facetów dwumetrowych w czerni i kobiecie też w czerni, tam gdzieś się okazało trochę mniejsza ona od nich. No jak to samica, nie? No podobno to jest jakby <laughs> wybranka tego szefa tych sześciu. I oni właśnie w Katowicach w majową niedzielę w 86 roku, kiedy ja miałem 33 lata właśnie, takie bardzo wymowne, nie? Tak zwany kontaktowiec, nie? Katowice, kat, kat, to się też kojarzy ciekawie, nie? W majową niedzielę właśnie w 86 roku on sobie tam szedł koło kina Rialto, nagle ulice opustoszały, czyli zostało miasto i on, nie? I obok niego się pojawia sześciu właśnie tych dwumetrowych w czerni, nie? Podobno, jak ten Chris Miekina to opisywał, Pola Raksa 98, chyba tak numer, o ile dobrze kojarzę, zresztą znajdę, to wam rzucę.
Że to w dziejach oni się wielokrotnie różnym ludziom ukazywało, właśnie tych 6 plus 1. No, czyli jakby 7 albo 67, no widzicie, także no wylatowa kot 67, no widzicie, jak to tańczy, żona 6, ja 7, suma 13, no właśnie to bydle, które mówiłem, ujeżdżane w tej mgławicy N44, to zauważcie, że to pije do Jana Pawła II. Dlaczego? No bo on był ten ujeżdżający tego byka to jest sześcian i sześciokąt. I kropeczka, czyli 6, 6 i 1, no to ile daje suma? No 13, czyli trzynastka ujeżdża byka. A Jan Paweł II był, że tak powiem, omotany trzynastką, no dosłownie w każdym momencie, nie? Czyli od stóp do głów, nie? No i ta liczba 13, kiedy ten Tu-154 dokładnie na 13. rocznicę mojej pracy na Poczcie Polskiej wywinął orła 180 stopni, jak mówiłem, i wyjebał w glebę, nie? W błoto został wtarty, nie? Czyli góra kojarzona ze złotem zrównała się po wykonaniu wolty o 180 stopni, zrównała się z błotem, czyli złoto i błoto, no połączyły się, nie? Czyli wierchuszka, a tutaj podnóżka, o właśnie. I to była 13. rocznica mojej pracy na Poczcie Polskiej, gdzie jej szefowa, jak mówiłem tam rok czy dwa wcześniej, miała sen ze mną i trzynastką w roli głównej. Także no takie już, że tak powiem, bardziej wymownego, że tak powiem, podpowiedzi, wykładu, no to już chyba nie trzeba, no jak to mówią, reszty nie trzeba, nie? Samo gęste i toczka, i kropka, koniec, nie? Finito, no, finito. Finito, no i tu, ponieważ, jak mówię, jestem przeznaczony do władania tym światem, do zamienienia go w raj na ziemi, do opanowania, czyli jako taki cowboy tego bydlęctwa światowego, czyli tej mamony. No zauważcie, że te wieże też runęły na mój jakby rozkaz, gdzie 5 lat przed ich runięciem, 11 września, no ten list sam pokazywałem, to już nie będę go tutaj pokazywał.
Do ważnej osoby też wysłałem, nie? I to dokładnie 11 września 96, gdzie tam właśnie też pisałem, że świat goni za pieniądzem i że to jest przyczyną zniszczenia świata. Czyli no wina byka, który no uwielbia tę pogoń za szmalem. W sumie tylko go to interesuje, więc interesuje, konsumuje, no, kojarzyć. No i tam napisałem takie zdanie, tu trzeba wstrząsu. No i tak się stało. No minęło 5 lat i jebudu dwie wieże WTC, symbol światowego handlu, nie? Czyli no wiemy, nie? Że już mówiłem, nie? Że handluje się po to, żeby mieć szmal, żeby zarabiać, tanio kupić, drogo sprzedać, nie? Znaleźć frajera, który zapłaci za gówno duże pieniądze. No właśnie, czyli jak widzicie, no dzieje się pod moje dyktando, no. A no opowiadałem wam o tym moim tańcu niebieskiej kachiny na placu. No właśnie, to był właśnie taniec niebieskiej kachiny, no. Kiedy zdjąłem maskę, no, tak jak mówi ta legenda Hopich. To był znowu, o właśnie, kolejny 12 lipca, zapomniałem o nim, patrzcie. A to było najważniejsze wydarzenie w dziejach moich, miasta Koszalin, Polski i świata, a nawet wszechświata. O Boże, gdzieś ty tam tak wysoko wzlatał, gościu, nie? No właśnie, i kara, i kara. Tylko jak widzicie, kara nie spotyka mnie, a was. Jest takie odwrócenie kota ogonem, nie? Tak pamiętamy ten los Ikara, nie? Wzlatał do słońca i został ukarany i spadł i się zabił, nie? No, nie dziwi was, dlaczego Jaruzel mieszkał pod Ikara 5? No, ciekawe, nie? A ten mój numer 519, jaki mi się tu pojawił, nie wiem skąd właśnie, też takie czary mary jakieś. <laughs> Ciekawe, kto mi go nadał. No to 5 i 19, nie? Piątka, no to byk, pieniądze, nie? Maj, pekunia, czyli bydło, lokum Minotaura i tak dalej, nie? I 19 to południk, który tnie Polskę na pół, gdzie to oznacza alfa i omega, 1, 9, no bo na tym bazuje matematyka, nie? Na 1, 9, czyli początek i koniec. A potem się to wszystko powtarza i rozmnaża, że tak powiem, i przetwarza.
i wytwarza różne cuda niewida, a które się zgadzają znowu ze światem, nie? Matematycy się sami dziwią, jak to jest, że te takie prawa jakieś, które odkrywają, tak pasują do wszystkiego, nie? Co istnieje, nie? Czy do świata żywego, czy martwego, do ekonomii, do chemii, do fizyki, do wszystkiego, nie? No bo wszystko jest jednością, jak wam mówiłem, nie? A wy nie chcecie mnie słuchać, no. Dlatego cierpicie, no. Mówiłem, że prawda absolutna powiedział, że starajcie się robić tak, jak trzeba i to, co trzeba, nie? A wtedy będzie wam dobrze. Będziecie żyć jak w raju, mieć jak w raju i żyć w raju. A jak będziecie stawać okoniem, czyli anty, anty zawsze, no to będziecie cierpieć. No, powiedział jasno i wyraźnie, że dopóki nie posłuchacie go, czyli nie poddacie się jego woli, które mówi, co trzeba robić, żeby było dobrze, no to będziecie cierpieć. No i to trzęsienie jest takim, no już miejmy nadzieję, ostatnim wyrazem cierpienia, jakie zostało nadane Turcja, nie? Tur, no to bydło takie leśne, dzikie, no. No, pracowałem w lasach i tam poznałem właśnie cała ta moja nauka 14-letnia w lasach państwowych, jak zgodna właśnie z przekazem z Wed słowiańskich zapowiedział, że naczelny kapłan lasu przez 14 lat będzie szkolony przez strażnika pierwotnego ognia. No, to takie czary mary, nie? Akurat tyle lat pracowałem, no, także widzicie, tu nic się nie zgadza. <laughs> Wszystko się zgadza, nie? No i właśnie w lasach natknąłem się na pierwsze takie moje starcie, znaczy zobaczenie, jak te bydlaczki się zachowują, jak właśnie na urzędach urzędują. No i inaczej mówiąc, jak nas też rolują, nie? Bo to było jedna taka wielka bycza wyżerka, bym powiedział, nie? No i czyli taka usterka, usterka. No i dlatego ja tak zajadle, że tak powiem, obszczekuję bydlęta, no. Bydlęta. Rasa ich jest już od dzisiaj jaka, no, wyklęta, no. No to dotyczy oczywiście i Jana Pawła II, i Tuska europejskiego, i Dudusia królewskiego, znaczy prezydenckiego, no i tego ojcusia Rycusia <laughs> nawiedzonego, nie? Za szmalem goniącego. No widzicie, no. No Musk, Hitler, Hussein, Mahomet, no to wszystko to jest jedna nacja.
Jedna nacja. Bogacja, bogacja. Uniwersytet Bogazici. Bogaz, Bogaz. Czyli jakby z Boga gaz. Z Boga gaz, a to znaczy, że Bóg pierdzi na nich, nie? Ma ich w dupie, nie? Ten. No jak ten mój rysunek, nie? Widzieliście, że tam... <laughs> No właśnie, bo to jest wymowa tego rysunku. Od wszelkiego frasunku. <laughs> Od frachtu i stosunku. Kurwa, butelki po piwie, no bo piję i tu rzucam. Wyniosę, no spokojnie, kurwa, ale melina, powiecie, nie? Melina, malina, malina, malinka. O, ktoś mnie ugryzł w szyję, a byk to szyja. O kurwa, malinka. No patrzcie, jak to wszystko. A tu taka roślinka. <laughs> No przecież to jest roślinka, nie? No żywa roślinka. I widzicie, tu jest dupa i tu jest pierd, nie? A to wyrasta tu z dołu, gdzie tu jest na dole łeb byka w tej trumnie. Gdzie on, kurwa, jest? Tylko tu jest <laughs> nienarysowany. Gdzie jest ten, kurwa, rysunek? Rysunek! Oryginał znaczy. Oryginał. Czy ja go muszę, kurwa, znowu szukać? Chodź tu, ty śmierdzielu jeden. <laughs> No tak, bo to pierdzi, no to śmierdzi. Śmierci, śmierdzi. O, tu widzicie, jest to byczysko, nie? I to no, pieniądze, a tu Bóg, jak widzicie, no bo no to taka wymowa symboliczna, nie? Że tu to jest tak, że w oczach pieniądze, nie? Gonię za pieniądze, zabijam ziemię, czyli ten, a sram na Boga, nie? No bo Bóg mówi,